Szanowni Państwo, bardzo trudno jest mówić o ludziach, których przecież dobrze znaliśmy, a których już z nami nie ma. Ale można próbować opisać ich słowami, które znaczą. Znaczą więcej niż inne. Wyznaczają drogę, naznaczają nas na zawsze. Ci, którzy odeszli od nas w tragiczny poranek dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, na takich właśnie słowach i ukrytych w nich wartościach budowali swoje życie.
Pytać zawsze dokąd, dokąd, gdzie jest prawda ziemi, sól. Pytać zawsze, jak zagubić smutek wszelki, płacz i ból.
Chwytać myśli nagłe, jasne, szukać tam, gdzie światła biel. W twoich oczach dwa ogniki już zwiastują, znaczą cel. Szukaj dróg, gdzie jasny dźwięk, wśród ogni złych, co budzą lęk, nie prowadź nas.
Powstrzymaj nas, powstrzymaj nas w pogoni.
Nie bój się nieudanego życia, chodzenia po morzu, wszystkiego najlepszego, dokładnej sumy niedokładnych danych, miłości nie dla ciebie, czekania na nikogo. Przytul w ten czas nieludzki swe ucho do poduszki, bo to, co nas spotyka, przychodzi spoza nas.
Nikt nie rozgrzeje moich dni, nikt nie próbuje tak jak ty. Kochać mnie, za to, że,
Właśnie mnie, że żyję. By służyło Polsce jeszcze, liczy na twą pomoc. Dziś ojczyzna twa, dziś ojczyzna twa.
Człowiek.
Monotonia słów, niemoralność ust. Człowiek, oto tylko człowiek, oto weź.
Niosą sztandary z napisem Solidarność. Ożywia je dobry wiatr i wszędzie, gdzie ludziom niedobrze się wiedzie, gdzie zżera ich nędza, choroba.
Niepowstrzymane łzy, nigdy niespełnione sny, słowa, których było brak, dziś do siebie mam żal.
Dlatego czasem warto żyć.
W życiu piękne są tylko chwile. Tych czarnych krzeseł rząd, pustych jak słowa, co tylko dzielą, łatwo wydany sąd. To on, to on, to on, wbity w kąt. Nie czekaj, niech cię prowadzą wiara z nadzieją, odkryj miłości ląd. Pod prąd, pod prąd, pod prąd. Tak, to prawda, to cała prawda i tylko prawda. Mówię prawdę, wyznaję prawdę, wierzcie lub nie. Wolni
Ty się śmiejesz, a ja w to wierzę. Moja wiara to wszystko, co mam. Ty się śmiejesz, a ja w to wierzę. Moja wiara to wszystko, co mam.
Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy, że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem i że wzrok, dotyk ani słuch nie kłamie. A wszystkie rzeczy, które tutaj znałem, są niby ogród, kiedy stoisz w bramie.
Muszę przeżyć wszystko sam. Bywa, że gdy już nie mogę, dzięki niej wiem, że
Najpierw śmiech, potem płacz, żaden cud, nierealny plan, różnice znak. Ponad śmierć i ponad mrok, ponad smak.
Szanowni Państwo, zapraszam na scenę panią Lucynę Wątor.
W dniu wczorajszym minęło pięć lat od dnia, w którym świat obiegła tragiczna informacja o katastrofie samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery. Z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej oraz dziewięćdziesięcioma pięcioma osobami państwowej delegacji na pokładzie. Drogie rodziny, to już pięć lat, odkąd nasze życie całkowicie się zmieniło. Nabrało zupełnie innej wartości. Co roku myśl o zbliżającej się kolejnej rocznicy śmierci naszych bliskich wielu z nas napawa strachem i jednocześnie niedowierzaniem, że życie toczy się dalej, choć tak inne, bo bez tych najważniejszych osób.
Dlatego tak bardzo zależało nam, organizatorom, na tym, aby piąta rocznica katastrofy smoleńskiej miała nieco inny wymiar, aby pozwoliła na wspólne spotkanie rodzin, bliskich, połączonych tą tragedią kwietniową, aby móc odczuć znów swoistą jedność i przywrócić pamięć o tych wyjątkowych ludziach, którzy zginęli dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Pragnęliśmy, aby muzyka i poezja choć na parę chwil ukoiła nasze tak bardzo zbolałe w tych dniach serca, aby wzbudziła nadzieję i stała się symbolem pięknego wspomnienia i pamiętania.
Szanowni Państwo, nasz koncert dobiegł końca. Pragnę raz jeszcze bardzo serdecznie podziękować aktorom, wokalistom, w tym również chórkom. Dziękuję bardzo serdecznie Orkiestrze Symfonicznej Reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego.